No witam, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, kolejnym odcinku z najbardziej poszukiwanej potrzeby prędkości. No elo, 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 witam, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy testem, testem tego Vipera, którego wygraliśmy w poprzednim odcinku em, od em, J V, tak on miał chyba na, na nazwę, miał na nazwę, tak? Czyli ściganta numer cztery z czarnej listy, którego no, pokonaliśmy bez żadnego problemu, jeżeli dobrze pamiętacie. No i obecnie będziemy walczyć z Ronim. Ronim Makrelą, którego znamy już bardzo dobrze. No i znajduje się on na trzeciej pozycji, czyli już naprawdę bardzo wysoko. Jeździ on Astonem Martinem D B dziewięć, czyli no ciekawą furą, nie powiem, że nie. Ale i tak gorszą od mojej, każdej, jaką będę mieć tylko... No goddamn, no jebana betoniara, no wypuść mnie stąd, no. Że ja nie wygram tego wyścigu, no. Co to ma być? Testujemy Dodge'a Vipera, którego wygraliśmy ostatnio. Tak jak już mówiłem, no z wyglądu podoba mi się, no przezajebiście, no fajny, fajny taki, fajny zielony, taki viperowy ten Dodge. Jeździ się nim nie najgorzej, szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie o wiele gorzej. Ale póki co jest naprawdę stabilnie. Spróbujemy nim wygrać parę wyścigów. No i później myślę, że pobawimy się jakąś inną furką. No i tak jak już mówiłem, myślałem nad Subaru i myślę, że wykupimy sobie tą furę. No i wytestujemy, jak się tym śmiga generalnie, bo szczerze jestem ciekaw, jak Subaru tutaj jeździ. Subaru naprawdę fajna, fajna furka, fajna furka, nie? Można by było pośmigać w sumie, tylko czemu ten chłop jest tak daleko? No co to jest? Ty, what the fuck, w co ja wjechałem? Dobra, gościu, możesz troszeczkę zwolnić, bo chciałbym wygrać ten wyścig, nie? A póki co to mnie niszczysz totalnie i ja bym chciał troszeczkę... O, no nie, jak ja mam to wygrać, no? Przecież się nie da, no chyba że spowolnieniem czasu. Ja pierdolę. Dobra, spokojnie, jeszcze mamy około dwadzieścia procent wyścigu. Jest do zrobienia. Jeszcze to wygram, wierzę w to. Wracaj tu, gnoju, ty no on jakimiś skrótasami jeździ, no przecież on mapę zna, co to jest, ale widzę, że się wyjebał jak frajer. <laughs> Tak się wygrywa wyścigi, oh yeah. No dobrze, a więc pierwszy wyścig, który był sprintem, mamy z głowy, także spróbujmy teraz jakiś tor tutaj wykonać. No i widzę, że mamy jakieś frajerskie fury. Co to kurwa jest, ty? Jakiś Audi, what the fuck, man? Audi kontra Dodge Viper, no bitch please, bitch please. Zobacz, co się dzieje, jeszcze jakiś Mercedes. O nie, no nie wytrzymam. Jeszcze jakiś Mercedes tu jedzie, what the fuck, man? No, cztery okrążenia, no co to jest, what the fuck, nie no. Nie no. Trzy dni robocze, żeby wykonać jeden wyścig, no przecież mnie pokurwi coś, no co to jest? No wydupiej mnie stąd, gościu, no nie widzisz, że jadę? No nie widzisz, że jadę, no co ty robisz? Nie, no nie da się. No pierdolę jebane Volvo. Dobra, póki co jeden frajer się rozdupcył, a tego to wyprzedzam bez problemu. Pierwsze okrążenie jest moje. Jestem królem, królem wyścigów.
No what the fuck, man? Czy co on robi? No pojebało go chyba. Chłop jakieś bączki kręci, no co jest? Ja pierdolę. No i mamy to drugie okrążenie jak totalny szef, a jak widzicie, albo nie widzicie przeciwników na minimapie. Oh yeah, no yeah. Nie no, ale czuć moc, czuć moc w tym Dodge'u, no, no, no nie powiem, że nie, no nie powiem, że nie. Widać, że pod maską kryje się silnik, który ma cztery i pół metra długości, a maska w tym Dodge'u jak lotnisko. O,
No nie, wracaj tu, śmieciu.
Maska jest tak wielka w tym Dodge'u, że to jest, to jest niemożliwe, nie? Ja wjeżdżam jakiemuś typowi w dupsko tak o i mogę powiedzieć, no podano do stołu, nie? Podano do stołu. Ja pierdolę. Dobra, mimo że jeżdżę jak totalny ściek, to nadal jestem pierwszy, także jest git. Czekaj, czemu nie jestem pierwszy? Jakimś cudem ja nie jestem pierwszy? Czekaj, co tu się dzieje? No to, nie, nie, to zapatrzyłem się, ty, ale jakim cudem ja nie byłem pierwszy? Jak jechałem pierwszy? Co tu się stało? Zostałem oszukany perfidnie, what the fuck?
Teraz przegram, no ostatnie okrążenie akurat.
Przegrałem, nie? Przegrałem, przegrałem ostatnie okrążenie. Nie, to jest... Jadę dziesięć minut, jeden wyścig i przegrywam, bo... Mi się już nie chce, to jest koniec serii, koniec serii. No kogoś pojebało chyba z tymi wyścigami. Uwaga, uwaga, mamy to. Na pełnym skupieniu, jak to mówią, i pisze do nas brzytwiak, znaczy dzwoni czy coś.
Hey, you know who this is. Seems that the races in the boroughs are getting busted before they start. I mean, the cops are all over the place.
Hmm.
Now, the last person to go through there was you. Let's just say I'm not the only one who's noticed. You better watch your back.
No jestem kapusiem, a w czym problem? Nie mam pojęcia, ale zrobimy sobie jeszcze próbę czasową tym Dodge'em, zobaczymy, jak się sprawuje w takowych próbach czasowych. No zobaczymy, zobaczymy, miejmy nadzieję, że dam radę i że się nie spóźnię do następnego punktu, bo mamy około trzydzieści sekund jedynie, czyli malutko. Ale ten Dodge zapierdala, no nie powiem, że... O, super. Nie powiem, że nie, generalnie.
Halo, szybciej, what the fuck, man.
Prawie nie zdążyłem, tylko dziesięć sekund mi zostało. O, no i myślę, że po tym wyścigu spróbujemy zainwestować w subarynkę jakąś. No i zobaczymy, zobaczymy, jak się śmiga takową subarynką. No what the fuck, man, no możesz... Ja nie wytrzymię, prawie nie zdążyłem.
God damn it, no możecie...
Możecie we mnie nie wjeżdżać? Hmm? Fajnie by było. No i cyk, proszę bardzo, no god damn it. No, no, yeah. No i mamy to. Proszę bardzo, bez żadnych problemów udało się ukończyć. Bez żadnych problemów. No i tak jak mówiłem już wcześniej, myślę, że zainwestujemy sobie w jakąś nową furkę, którą będzie oto ta Subarynka. Jak widzicie, stokowo wygląda całkiem nie najgorzej, szczerze mówiąc. No wygląda, wygląda, no, wygląda nieźle, wygląda nieźle. A my się nią na pewno jeszcze pobawimy, także myślę, że kupimy sobie ją Ale uwaga, uwaga, na samym początku oficjalny test pizdy i to bez żadnych ulepszeń.
No i wytestujemy.
O, startuje z miejsca tak samo jak Lambo, nie, nie jest w stanie wytrzymać w miejscu.
Okej, okej. Mruczy całkiem nieźle. Teraz trzeba tylko zainwestować w nią troszeczkę, troszeczkę pieniążków, troszeczkę, nie, niewiele, tylko, tylko troszeczkę. Nadal pakiet platynowy niestety jest zablokowany, bo musimy pokonać Roniego, aby go odblokować, ale profesjonalny plus już jak najbardziej możemy wykupić. Mamy około pięćset tysięcy, czyli naprawdę sporo pieniędzy, także wydaje mi się, że powinno nam starczyć bez problemu, bez problemu powinno nam starczyć na pełne ulepszenie tej fury, oprócz silnika, którego no niestety nie jesteśmy w stanie obecnie ulepszyć, ale wydaje mi się, że reszta już normalnie wejdzie na pakiet platynowy bez żadnego problemu, tak mi się wydaje. No oprócz turbosprężarki, bo jak widać ona również jest odblokowana dopiero na trzecim miejscu na czarnej liście, w sensie po pokonaniu trzeciego miejsca, także no póki co osiągi będą wyglądać w taki sposób. I wydamy na to około sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy cebulionów czy coś. No i oczywiście trzeba się pobawić teraz wyglądem. No na samym początku chciałbym zmienić lakier. No i lakier to raczej oczywista sprawa, że musi, ale to musi być jakiś ładny niebieskawy. Tylko gdzie jest mój kursor? No halo, co to jest? No nie mam kursora, no nie jestem w stanie... No co to? Nie, wkurwi się zaraz. Nie mam kursora, no nie mam kursora, no przecież mnie... Nie, no nie wytrzymam. Przecież ja nie zmienię tego błyszczącego lakieru, bo nie mam kursora, no przecież nie wytrzymię. O, czekaj, zmieniłem. Dobra, jest metaliczny, metaliczny może być. Tylko że jaki? Jakiś taki chyba, nie? Najbardziej pasuje do subarynki, czy, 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 czy może taki, jakiś ciemniejszy? Nie, ten chyba za ciemny, ten chyba za jasny, ten chyba taki najbardziej odpowiedni, tak mi się wydaje. Póki co weźmiemy tego, chyba że jakiś ładny jeszcze niestandardowy jest, tylko że no weź kurwa naceluj na ślepca, na ten, na tę strzałkę, no nie wytrzymię. O. Nacelowałem, dobra. Uwaga, uwaga, czy tutaj kryje się jakiś ciekawy lakier niebieski, który by pasował do tej fury? Nie wiem, nie wiem. Póki co niestety chyba nie, niestety chyba nie, chyba że jakiś matowy, ale tu nawet matowego fajnego nie ma. Także weźmiemy sobie metaliczny różowy, czekaj, co? Nie no, weźmiemy ten. No ale oczywiście trzeba też zainwestować w jakiś bodykicik dobry, który będzie tutaj pasować. Tutaj mamy pierwszy, drugi, okej, okej, tak wygląda drugi, z przodu mi się nie podoba za bardzo, ale trzeci.
Trzeci to już wygląda majestatico.
Czwarty, czwarty, czwarty wygląda jak gówno. Piąty też jakiś pojebany, co to, co to jest w ogóle, what the fuck, man?
Jakiś auto z Mad Maxa, co to jest na apokalipsę zombie?
Biorę trzeci pakiet. No jakiś pasujący, pasujący tutaj spoilerek. Nie wiem, co by tu mogło pasować, może... Może taki? Ty, ten całkiem, całkiem spoko. Całkiem spoko. Niech będzie póki co ten Banshee, zobaczymy, jak on się później będzie prezentować ze wszystkimi. No oczywiście tutaj do Subarynki jakieś bebesiki muszą wlecieć, jakby tu nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji, chyba nawet wezmę te. Chwila, czy to są największe? Dwudziestki, czy mogę... Nie no, siedemnastki, no bitch please, bitch please. Niech będą te w takim razie. Maseczki, maseczki. Tutaj maska jest całkiem spoko. Oczywiście, że musi być wielki wlot powietrza na samym środku. To jest raczej dosyć klasyczne, klasyczne.
I tutaj nawet ta karbonowa siedzi całkiem nieźle. Całkiem... O, no bo taka tsunami. To jest taki wielki kurwa wentyl na środku. What the fuck, man. O, albo coś takiego może. Mm, mm, god damn it. Albo coś takiego nawet. Mm, całkiem niezłe, całkiem niezłe. Ale chyba bardziej mi się podoba ten taki klasyczny, ale do tego dołożymy sobie te wielkie dziury po bokach. No i potrzebujemy jakiś podwójny wlot powietrza. Może znowu taki, jakiś wentyl. Jak to wygląda? <laughs> What the fuck? A weźmiemy ten Northwest, niech będzie. Teraz tylko jakaś naklejeczka. Jaka naklejeczka by tutaj pasowała? Ty, ta całkiem nieźle. No kurwa! Muszę się przeklikiwać na drugim... No co to jest? Co tu się dzieje? Ty, ta wygląda całkiem nieźle. Całkiem... Ty, ty, to mi się podoba. To, o, nice, nice. Unikalne jakieś może tutaj ciekawe. Ty, to też całkiem spoko. To też całkiem spoko. Albo taki żółw. Ale to moim zdaniem siedzi zajebiście, także to weźmiemy. Fele weźmiemy błyszczące białe, elegancko. Kolor szyb. Szyby weźmiemy te perłowo-niebieskie, nie, niech będą. Nie wiem, co ten perłowy niby tu robi, ale nieważne, niech będzie. No i emblemaciki jakieś muszą być. No nie, nie ma, że nie, nie ma, że nie. No i wygląda to elegancko. Wiecie, co mi przypomina ta fura? Przypomina mi ona Sułtana z G T A San Andreas, ale wydaje mi się, że to dlatego, że Sułtan był wzorowany na właśnie imprezie. W sensie na Subarynce. <laughs> No i uwaga, uwaga, oficjalny test pizdy. No nie chcę, nie chcę, nie chcę wysiedzieć w miejscu, no nie chcę, no. Oh shit, ale
Mruczy, god damn it. God damn it.
No i trzeba tę furę gdzieś
Wytestować, no nie powiecie, że nie, no wygląda majestatycznie.
Wygląda kozacko, ale czy tak się nią jeździ? Zobaczymy. Póki co doskonały start oczywiście, full pizda na samym początku. No jedzie całkiem nieźle. Chociaż muszę przyznać, że brakuje tu tych platynowych ulepszeń silnika oraz turbosprężarki oraz no nie mam niestety tutaj żadnych...
Oh, what the fuck is going on, man?
Żadnych junkmanów zapiętych, ale to nic, to nic. Jak widzicie, i tak niszczy totalnie oponentów. No, no cóż, no cóż. Znaczy być nie mogło, w końcu wiemy, kto siedzi za kierownicą. Mistrz kierownicy, jak to mówią. O, nikt tak nie mówi, ale to... Oh yeah. Nie no, ale z wyglądu to zajebiście mi siedzi ta fura autentycznie. No, sułtanem tutaj... Oh yeah. Sułtanem tutaj jedzie z kilometra. A to była bardzo fajna fura w G T A San Andreas, nie powiem, że nie.
God damn it, no.
Póki co Subarynką śmiga się całkiem nieźle, całkiem nieźle. Z wyglądu mi się zajebiście podoba, naprawdę świetnie to wygląda. Nawet ta karbonowa maska tu pasuje moim, oh, moim zdaniem, co się no nieczęsto zdarza, nie? Powiem, o, what the fuck?
No gościu, w tej różowej korwecie możesz, możesz wydupcać?
Halo, wracaj tu, gnoju. Dobra, łatwo wystrzelony frajer na prostej, proste, że tak. Proste, że tak.
Nie no, halo.
No wracaj tu, gnoju.
Ale mruczy nieźle, nie? Jeszcze to turbo jak tak schodzi, takie... Jezu.
O, oh, god damn it. Ale to brzmi, ale to grzmi, god damn it, god damn o.
No nie da, no nie da się, nie da się jeździć w tej grze, no nie wytrzymię. O, okej, wygrałem. No, what the fuck is going on, man? Mia do nas dzwoni, o, ciekawe.
It's me. Look, I know you talked to Razor. Don't let him throw you off.
Brzytwiak.
He's just messing with you. Stay on top of your game. You take care of the racing, and I'll take care of the rest.
Czym się zajmiesz?
I have plans for him.
Hmm?
Later.
Rozmową z krzyżem? He? To zabrzmiało, jakby szła w jakąś pielgrzymkę czy coś, ale to nieważne, nieważne. Nieważne, bo zaczynamy kolejny wyścig, tym razem drag. No wiadomo, że musieliśmy Subarynkę wytestować na dragu, jakby to jest no podstawowa rzecz, jaką się robi Subarynką, tak mi się wydaje. Doskonały start, proszę bardzo. I idealna zmiana biegów po raz osiemdziesiąty piąty. Pro... Nie no, nie no, gościu, gościu, z czym do ludzi, z czym do ludzi? To jest taka deklasacja, że to jest... Nie gram, nie gram. Dobra, spokojnie, spokojnie. To lekki wypadek przy pracy był, lekki wypadek przy pracy, nic więcej, nic więcej. Jak wszyscy dobrze wiemy, ja jestem mistrzem kierownicy, ale to każdemu może się zdarzyć, nawet najlepszym, nawet najlepszym. Tu wystarczy nie zmieniać pasa i proszę bardzo, proszę bardzo, to tylko trzymasz do przodu strzałkę i se kosisz, kosisz se frajerów bez żadnego problemu, proszę bardzo, jak tu wszystkich wymijam jak totalny szef. Przecież nikt tutaj, nikt nie ma Chciałem tylko napomknąć, że zmieniłem pas na prawy. Tylko że znowu zostałem perfidnie oszukany, no ale każdy by się raczej tego spodziewał. Wiadomo, wiadomo. Dobra, spokojnie, spokojnie. Ponownie trzeba tutaj trzymać strzałkę. To jest tak naprawdę jedyna rzecz, jaką tu trzeba robić. Proszę bardzo. Cyk, szybki, wściekły. Oh yeah. Dobra, teraz pełne skupienie, pełne skupienie i to robimy. Oh yeah, za pierwszym razem, tak jest. No i wiadomo, jak nowa fura, to również trzeba ją wytestować w próbie czasowej. Wiadomo, wiadomo. To akurat jest fajne, bo na pierwszej sekundzie startujesz i jest gwarantowany doskonały start, także tutaj nie trzeba się za bardzo zastanawiać, jak startować. Także git, także git. No i wygląda przecudownie ta fura, no nie powiecie, że nie, no nie powiecie, że nie. No i dźwięk jest przecudowny, no przecudowny, jak mruczy, nie no god damn it, god damn it. Teraz tylko dojechać do mety. Oh, what the fuck is going on, man? W sensie może nie do mety, ale do ostatniego punktu. No i mamy kolejny wyścig z głowy. No i Ronnie Makrela niech się szykuje, no wpierdół. No, od Subarynki oczywiście. Subarynka, Subarynka to jest to. To jest to, no nie powiecie, że nie, nie powiecie, że nie. No i halo, nie zdążę, co? Okej, zdążyłem.
No i halo, bo tu jakaś policja jest, nie, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
O, panie władzo, proszę się mną nie przejmować, ja tylko na przejażdżkę jadę po parku, bez problemu. Proszę się mną nie przejmować. To Spowolniony skok. No. Panie władzo, ale ja mówiłem coś na ten temat. Poza tym jestem niebieski, także należę do was. Że nie, bo tu fury policyjne to mają czarno-białe, to, to jednak nieważne, nieważne. Żartowałem. Panie policjancie, proszę mnie nie zostawić. Ja tutaj jadę tylko próbę prędkości. Cyk, na budowę wjeżdżam jak do siebie, wyskakuję. O, yeah. Zgubiłem nawet tę policję, ale tu chyba ktoś jedzie przede mną. Proszę mnie zostawić, okej? Ja, ja nic tutaj, ja tylko na przejażdżkę. O. No i tak się robi te wyścigi, no.
Tylko jeszcze muszę uciec przed policją, no what the fuck.
Ty, ale już zrobiłem jakiś kamień milowy, nawet nie... O, witam panie policjancie. To nie ja, to nie, to nie mnie szukacie jak coś.
Ja jestem niewinny, zostawcie mnie.
Ja uciekam do kryjówy, hello. Dobra, myślę, że jeszcze na sam koniec możemy wyeliminować paru frajerów. Czemu nie, czemu nie? Proszę bardzo, to jakiś Lambo, no bitch please, Lambo kontra Subaru. Chyba wiemy, kto wygra, nie? Chyba wiemy. Proszę bardzo, już na samym początku totalna deklasacja, oni już stoją w miejscu, oni już się poddali, oni
Oni już mają dosyć, to jest koniec.
To jest już po prostu totalne zniszczenie, no cóż, no cóż. Tak już bywa czasami, no. O, goddamn, nie, no, o, okej.
<laughs> Zablokowałem frajera.
O, nie, nie, no, what the fuck, chłop mnie jeszcze zabrał ze sobą, no nie wytrzymam.
Co to miało być? Nie no, przegram to, no zobacz jak oni uciekli, no co to jest? Zostałem oszukany perfidnie. Ty, no nie no, przegram, co, co jest? Jak to jest możliwe?
Aha, aha.
Nie no, what the fuck, man? Co to miało być? Zostałem perfidnie oszukany znowuż.
Ej, halo, wracaj tu gnoju, no co to jest? Czemu mnie
Wyprzedzasz? Czemu mnie wyprzedzasz?
O, nie, nie, nie.
Kto ten słup tam postawił? Nie no, to jest koniec już.
No i elegancko. Anderson odpada. Ui. No wydupiej gościu, no co to jest?
Czemu chłop tak zapierdala, no halo?
Wracaj tu. O, okej.
No wydupiej mnie stąd, ty murcielago, no.
Gościu, ja muszę to wygrać.
No nie, no nie wytrzymam.
Dobra, mamy to. Proszę bardzo. I kto odpada tym razem? Leski.
No nie, no nie.
Uff.
Udało się wygrać z tym Lambo, no powiem, że no, no, no ciężko było, nie powiem, że nie, no. God damn it.
Ledwo to wygrałem, ale to nie zmienia faktu, że jestem mistrzem kierownicy, także...
Suspect vehicle is a blue Subaru.
Blue Subaru. Iś.
Iś!